No na usta ginę! Urwę se chuja! Ja p***ole! Nie! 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 Co ja robię? 4 ammo! Mogę skoczyć do CT.
Którzy sobie zbierają jeszcze tych wszystkich ludzi. To jest okej? Jakby dojeżdżanie ludzi na zbieranko? I jeszcze, a co gorsza, jesteś tak, że dojeżdża czterech ponad.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Ja mam na bombę. Co robią? Kurwa. Nafcie zostałem.
Wiesz, stary, jak zobaczysz, co się stało, ty zwariujesz, naprawdę.
Leży. Bez jeszcze.
Przy ninja.
Nie leży.
O cholera.
Chuj.
Midway i Biblia.
Bomby nie zaplantowałem!
Aha, bo nie podłożysz.
Co jest kurwa z tą grą?
No strzel kurwa mać!
Ja wysłał! What the fuck?
Mam trochę żółte zęby, ale dlatego się nie uśmiecham tak, żeby zęby było widać, ale chuj z tym. Ale za taką minetę kurwa robię.
No, do Choroszczy.
Ale po co? Na badanie?
Na badanie.
Na badanie, tak?
Na badanie.
Okej.
To też przegracie. Jestem mistrzem makarenu.
<laughs> Dobra. To on kurwa robi. Ja tego nie widzę. Jestem zajęty jedzeniem pizzy.
Ej,
Ej, co on robi? Przepraszam!
Ale ma węża fajnego.
Karol, wszyscy proszą, żebyś wstał na chwilę. Czy jesteś w stanie? Czy jesteś
Nie jestem aktualnie w stanie, nie mam nóg. Musiałaby mi mama.
Nie wierzę!
Ja nie wiem, czy tylko chyba ja wyskoczyłem.
Słucham?
Zbieram na flaszkę i mało brakuje.
Ile?
No kurwa, takie 4 złote, bo...
4 złote! Ile?
4!
4! Ty betoniarzu! A jesteś betoniarzem? Nie, mu 4 złote na flaszkę brakuje. Ile? 4! A jesteś betoniarzem?
Baw się!
Baw się, stary!
Betoniarzu!
Ty betoniarzu! Ej, a zrobisz tak? 4! 4! Ty betoniarzu!
On powinien grać na środku. Rózga. Na. Gita. Pięknie panowie gramy. Rózga. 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 Rózga! Rózga! Ankara Rózga! Ankara Rózga! Ankara Rózga! Ankara Rózga! <laughs> Co gość zrobił? Co gość zrobił?
Już są takie, no kurde, ja nie chcę też tyłem tak za bardzo, ale w sumie nie widać w tym. Patrz, jak mam tak, to mam już dotąd te włosy. To nie są już takie małe włosy, krótkie.
A jeszcze czekaj, musisz bardziej w lewo.
Ha, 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 ha.
Mogę zaraz udostępnić ekran telefonu na streamie.
Ale to nie byłem ja, bo ja dopiero teraz wyszedłem z szatni. Dawid, słuchaj, co robisz wieczorem?
Wychodzę chyba z domu.
Czy nie idziemy tam, gdzie mieliśmy iść?
A gdzie mieliśmy iść?
Na kolację.
<laughs> No.
Jest tu w chacie. Robię mu shiton. O kur... To był chyba jakiś ten. Nie no, te kaszaloty z konsoli to jest jakieś kurwa. Co to kurwa jest?
Lewudox podarował 20 zł.
Dajecie sobie radę?
Siema Zony, wymyśl nick dla Fela, jest giga pedo i lubi małych chłopców.
Fela Trynkiewicz, pozdro.
Nie widzę. Fajnie, fajnie, witam. Może zacznę od tego.
No fajnie, fajnie, nie? No i tak se stoimy ogólnie.
Pytam, o której grają i słuchaj tego debila Jezusa. Ja będę między 19 a 23, ale i tak macie fulla. I wiadomość po tym od razu, to są wiadomości sekunda po sekundzie. A tak na serio to bliżej 21, 22. On jest taki rozjebany, że ja nie mogę po prostu czytać jego wiadomości.
Ej, ja jakby...
nie mogę, On jest chory, kurwa. Tak samo wczoraj piszę, będę wieczorem na CS-ie. Ja mu piszę wieczorem, tak jak grałem z tobą, czy będzie na CS-ie. On tak, nie będzie mnie. Ja mówię, grasz? On mówi nie. Ja mówię, czego nie grasz? Jak mówię, że będzie wieczorem? On tak, bo nie gram teraz. I się okazało, że gra kurwa jebana w Fortnite.
Pozdro.
O kurwa, spaliłem się w ognisku.
Jak PSL będzie chciał się wykręcić.
Ale co ona do tego ma? Przecież ona już, kurwa, że ona już nie zakiełkuje, to po co ona to w ogóle się wpierdala w to?
Z tego wózka. Drugi raz powtarzać nie będzie. Drugi raz
Odsuń się, kurwa, chcę nawrócić, ty tempa dzi...
Trzeci raz się potrącił. Stój!
No i z górki na pazurki, zium! Kurwa je...
Słuchaj, ty, moja mała skrzyneczko z fajną ci daj tu dziadziusiowi, kurwa, jakąś fajną broń.
Nicht. Ah, ich habe keine Hausaufgabe. Ich <laughs> bin nicht vorbereitet heute.
To watch the stream.
Yeah, I'm watching too my stream. It's a very good stream, nice. How you doing? My plecy kurwa bolą mnie. But it's okay. Yeah, I like it too. Can you make it louder?
Nie wiem, stary, co tu się odpierdala. O ja pierdolę.
Poczekaj, daj mi shota z bliska, to jest mama... Mama Wronka? Ej, podobna bardzo, jeżeli to jest ona, to XD. W sensie mega fajna, wyluzowana, no nie? Ale czyli czekaj, czyli jak ja bym z jego... Jak to by było tak, że właśnie wtedy na imprezie byśmy się połączyli, to wtedy Wronek by był moim kim? Moim konkubentem? Czy jak to się... Kim by był? Bo ja się w ogóle nie znam o tych nazwach.
Co? Wszyscy łapy, wszyscy łapy!
Nie, nie, co ty? O kurwa!
Co kurwa cię?
Podajesz się, podajesz się!
Pies, łapa, łapa, pies!
Łapy, łapy wszyscy!
Łapy, łapy, łapy!
Łapy.
Wychodzicie z auta!
Szybko! Wysiadać z fur! Zakuwać wszystko!
Po kolei, po kolei zakuwaj.
Nie mam czym, nie mam czym!
Zakuwaj miśka. Ale kurwa, wymyśliłem plan i co?
No, dobry, dobry.
Ach, podanie na dobieg, ale to powinien być spalony. Panie sędzio, gdzie jest sędzia liniowy? Gdzie jest sędzia liniowy?
A teraz Mariusz Rozwałka nagle się opamiętał, tak? I oddaje mi zabójstwo. No, ciekawe.
A, te jebane stream snajpery. Już znowu się nie będzie dało grać. No tak to tończę twojej starej na czaszce, kurwa, w butach do wspinaczki starej, kurwa, że takie gówno wypływa z PS.
Czekajcie, ja rozjebam zaraz kuchni. Kurwa, co tu się odjebało? Ja pierdolę!
Pojebał mnie, że to oglądam, naprawdę.
Odbiją cię, bo pyka jest na kierowcy, a babka i pietrucha strzela i senhola H30.
Pyka na kierowcy.
Będę brał cię.
Gdzie?
W aucie.
Mnie?
Cię!
I co jest ważne, to jest to gra, w której grają inni ludzie i właśnie my z nimi rozmawiamy przez mikrofon. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam zdrówko pani mija? O, to super. Ja mam taki problem, bo troszkę mnie boli główka. Czy mógłbym otrzymać jakieś leki tutaj albo jakąś kroplóweczkę, coś?
Zapraszam.
O, dziękuję.
Okej. Ej, kurwa!
Wezmę za coś, to będę to miał.
O kur... Ja mam streama? Puściłem epeta, nie? <laughs> Zajęło podłogę i komputer zmienił kolor. Ja się no nie cały, widzę, że to dolne wentylatory zmieniły trzy.
Jak to kurwa jest możliwe? O, ja
Zrozumiałam. Otwieram aplikację
Sorry. Sorry, sorry. Kurwa. Dobra, jesteś zje... No.
Jest lot, ogarniemy.
Masz linę?
Kurwa, Ferrari, ty śmieciu chuj ci do ryja!
Jechać do tego.
Mateusz na przodek mi z tyłu. O Jezu. Ty, i teraz to jest kontra, która daje ci bramkę. Ja czuję, że przegrywam to jeszcze.
Nej!
Ucieka. Krak. White 30. Leży ten ziomek.
Leży, nice.
Nie wiem. Dobra, nie chcę ci grać tego.
Nie no, builda nie gram, kurwa! To jest gra dla debili jebanych!
Kitchen. Kitchen last. Czemu on pikuje go, kurwa? Proszę. Nie. Nie! Zawał mam. O Jezus, zejdę. Mam zawał. Nie! Co oni te kurwy? Ja pierdolę! Chuj, że ja piątkę kręcę, ale na pewno bym wygrał tą rundę, gdybym żył jeszcze.
Miałem kiedyś 100 znajomych, dziś zostało mi trzech. I niech będzie pochwalonych, to przed resztą jest strzegł. Na boisku ciągle tłok albo zabawa w tle. Widzę tylko za szybą, ćwiczę znów całe dnie. Szkołę kończyłem w noc, rano wstawałem biec na autobus, który wciąż lubił omijać mnie.